Ale my popatrzmy teraz na Kamila Stocha. Wczoraj podczas serii próbnych sto trzydzieści dwa, sto trzydzieści sześć, zwycięzca kwalifikacji sto trzydzieści dziewięć metrów. A dzisiaj w serii próbnej sto trzydzieści trzy metry. I gorąco wierzę w to i myślę, że Państwo również, że do stu trzydziestu czterech metrów Piotr Karzyły. Kamil teraz dołoży kolejny piękny, znakomity skok. Brawo, Kamil! To, o czym mówił, że spokojnie, powoli, on koncentruje się na swojej pracy. Te skoki są dobre, mimo że miejsca, jakie zajmował w Ruce, przypomnijmy, dwudziesty drugi, dwudziesty szósty, wydawało się, że coś jest nie tak. On powoli teraz sto trzydzieści dziewięć metrów Kamila Stocha. Wielkie, wielkie brawa.
Najdłuższy skok. Najdłuższy skok jak na razie, bo do tej pory Eisenbichlera sto trzydzieści siedem i pół metra. Bardzo dobrze oceniony, jedna dziewiętnastka, pozostałe cztery noty po osiemnaście i pół punktu, dwa i jedna dziesiąta punktu dodane za wiatr. Znakomity skok Kamila, który przecież tutaj w przeszłości wygrywał indywidualnie zawody w Klingenthal, to było w dwa tysiące jedenastym roku.
jedenasty. Dawid Kubacki wspólnie z Maćkiem Kotem. Jest ten zespół w drużynie tak bardzo potrzebny. Kamil Stoch, jesteśmy na pierwszym miejscu o osiemnaście i pół punktu. Wyprzedzamy Czechów o trzydzieści dwa i dziewięć dziesiątych Norwegów.